Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby sobie oglądnąć Brawl Talka i go omówić, więc zobaczymy, co twórcy Brawl Stars przygotowali nam w tym miesiącu na update'ik, więc od razu już nie przedłużam, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, bo tutaj są filmy z BS-a, więc subskrybujcie, żeby być na bieżąco, niczego nie przegapić.
Sure this is the right station.
Lecimy z Brawl Talkiem, zobaczymy, co takiego dla nas przygotowali.
I think so. The update party was supposed to be here.
Update?
Mamy Daniego, mamy Paulę,
It's a Brawloween party.
Oh.
What are you wearing anyway?
tutaj zawsze taka scenka. Mają być
I'm the Gary work.
Ay, madre, este chico ni se entera.
właśnie jakieś zmiany z Gearsami, więc zobaczymy, tego jestem bardzo ciekaw.
What's that?
Okej, pewnie nowy brawler. <laughs> Ryan! Nie mogę, Ryan, co się skrył za koszem.
Don't worry, I think it's just a huge raccoon.
No nieźle, dobra. Oho, zaatakował Ryan Daniego. I zaczynamy Brawl Talka, dobra.
On this season of Brawl Stars, we are going underground to Gus's home, the Ghost Station.
Dobra. Ghost Station, nowa tutaj jakby, no w tle co jest, wiecie, o
Brawloween is just around the corner, so let's start with something spooky.
On update day, we release a challenge for Zombrock.
co mi chodzi. Nowy challenge, Zombrock.
And don't worry if you don't beat it, the skin will be available for gems later on.
Okej, czyli będzie do wygrania skinek za darmo, spoko, na pewno będę grał ten challenge.
And also for gems, Grom becomes a Frankenstein in his Frankengrom skin.
Frankengrom, nowy skin. Okej.
Inspector Colette is gonna be the Power League skin.
Power League skin, Inspector Colette, spoko.
We're also welcoming some classic Brawloween skins back to the shop, including some from Supercell Make like Zombibi and Underworld Bo.
Nowe skiny Halloweenowe i stare, które wrócą, okej.
We'll also get Trash Panda Penny as the Tier 1 Brawl Pass skin.
Trash Panda Penny, <laughs> okej, fajnie.
Speaking of Brawl Pass, let's talk about Buster, the new chromatic brawler of the season, right after this video.
Buster, Buster nowa postać, okej, nowa postać w sezonie Buster się nazywa, zobaczmy, jak ona wygląda. To jest ten ziomek z boku. Okej, czym on się zajmuje? Jakiś green screen z tyłu. A on jest chyba aktorem filmów jakiś. Tak, no to jest po prostu jakiś aktor z filmów po prostu. Czyli nowa postać będzie aktorem. Okej. Zobaczymy w ogóle, jak on strzela, tego też jestem ciekaw.
Buster is the projector guy at Star Park Cinema who...
Zobaczmy.
Hey, could you please get the background right?
Star Park Cinema, no czyli jest aktorem w Star Parku, dobra.
Anyway, he also dreams of becoming an action movie star himself.
He's part of Fang's trio and he's also his best buddy.
Okej. Okej, jak on strzela? 1300 na daleko.
For his main attack, Buster unleashes a wave of lights towards his enemies.
Dobra, 1800 nawet. Ale nie ma jakiegoś mega dalekiego zasięgu.
The closer he is to his target, the more damage he does.
He's a tank brawler who can protect his teammates.
Okej, im bliżej ktoś jest, tym większy damage.
When he uses his super, he creates a wall of light that blocks any incoming projectiles.
What? Jego super to jest ściana, która nie przepuszcza żadnych ataków, a od tyłu można go atakować?
It can block literally anything come towards his shield, but it doesn't prevent attacks from above, so watch out for throwers out there.
Czekaj, tak, można, bo patrzcie, ona lata zanim i go atakuje, czyli z przodu.
And single projectile attacks can also be reflected by his shield, so it's not a good idea to attack Buster from the front while his shield is on.
Ale to jest mega OP. To jest mega OP. Chłopco jeszcze... Nie, no on jest jakiś giga OP, ten ziomek.
Buster replaces his projector with a chainsaw in the Chainsaw Buster skin, which you can get at the last year of the Brawl Pass.
Ta postać będzie zbyt spoko. Okej, Chainsaw Buster to będzie ziomek z karnetu na końcu.
Besides some creepy Ghost Station skins, we're also releasing Pizza Oven Ash, which will make the community happy because who doesn't like pizza?
Pizza Oven Ash, okej, nowy skinek.
He will be available in the club shop. And Janet, who also had only one skin from the Brawl Pass, is now getting the G4 Janet skin.
W Club Shopie, okej, czyli tam za te punkty z klanów będziecie mogli kupić tego Asha.
As for the sidekick, we'll have Force Blob Squeak as part of this new action hero duo.
First Blob Squeak, dobra. Nawet spoko, taki Rambo trochę.
And the whole community will be able to unlock a free skin later This year. Stay tuned for our announcement in early December to learn how to unlock the new Darryl skin, a new type of box, and a bunch of rewards.
Omega Box Darryl za darmo w grudniu. Trzeba, okej, czyli w grudniu nam dadzą znać, jak odblokować Omega Box Darryla za darmo.
The time has come. Gears will receive a rework.
Scraps and gear tokens will be removed from the game completely.
Wow, Gearsy usunięte z gry, dostaniemy golda za to.
This means that every single scrap and gear token you've ever collected, no matter if you used it or not, will be refunded in coins.
Okej, za wszystkie Gearsy i Scrapsy dostaniemy golda, spoko.
You can now equip all your gears again as you like, and getting them is a lot simpler too.
Okej. Aha, teraz można po prostu sobie kupić Gearsy, nie trzeba ich dropić.
All you need to do is to go to any brawler screen and tap the gear you want. If you have enough coins, you'll be able to get it right away. The very first gear you equip is still free.
Okej, czyli po 1000 coinsów.
Just remember that gears are equipped per brawler, so if you want the same gear on multiple brawlers, you will have to buy it for all of them.
Aha, pierwszy jest za darmo, okej.
Gear levels are removed, so now you get the one you want already at the maximum power.
Okej, trzeba kupować do każdego osobno, no to wiadomo.
Gears now come in three different rarities: Rare, Super Rare, and Epic.
Trzy rzadkości, super rare, epic i mityczne, okej.
Rare gears are available for all brawlers, Super Rare are only available for some, and Epic for now are available for one brawler. In this update, we will introduce 4 new gears.
A, okej. Czyli te zwykłe są dla wszystkich, te trochę rzadsze są dla kilku brawlerów, a te epickie są tylko dla jednego, chyba dobrze zrozumiałem.
The new gears and the refund will all happen on update day, so make sure to watch some of the Brawl Stars content creator videos before going crazy and equipping all of them.
We plan on releasing new gears in the upcoming updates.
Okej, czyli cztery mityczne Gearsy chyba będą w tym
A long-awaited community request, the report button.
This first version of the button is used for collecting data, so we have something to guide us as we develop the feature.
update'cie i w kolejnych będą nowe, czyli coś jak z gadżetami, gadżety też tak wychodziły. Będzie można reportować graczy, spoko.
So from now on, you better behave. We'll be watching you.
For now, it's only available in Power League, but we plan on adding it to more modes as well, and improve functionality from update to update.
A, dobra, na razie jest to tylko dostępne w grach jakby customach, wiecie, o co chodzi, że nie będzie można w normalnych grach, żeby to przetestować tą funkcję, ale spoko, to fajne, bo jak ktoś czasami
If you have some ideas on what would you like to see from the report button, drop a comment down below.
The Brawl Stars World Finals will take place at Disneyland Paris from November 25th to 27th.
jest w AFK czy coś, no to spoko. W tym roku, moi drodzy, Mistrzostwa Świata są w Paryżu, będą już niedługo, chyba za miesiąc.
The best teams in the world will compete for the prize pool of up to $1 million.
Ja wam nic nie będę zdradzał, polecam subskrybować ten kanał, mój główny, mojego Instagrama, nic więcej nie mówię, ale no.
Congratulations to these qualifiers: Tribe Gaming Europe and North America, SK Gaming, Team Queso, Reply Totem, Navi, Chasmac Gaming Europe, Zeta Division 1 and Zeta Division 0, Batrack Gaming, Stamina, AC Milan Clash, Chasmac Gaming Brazil, Zest, Stalwart Esports, and Nova Esports.
Są, moi drodzy, Mistrzostwa Świata w listopadzie w Paryżu, więc fajnie. Tutaj wszystkie oczywiście różne kluby są przedstawiane.
You can interact with the show and win awesome rewards, like pins, sprays, and if you collect enough coins, you can even get a free skin, Rage Quit Tara.
A, i można wygrywać właśnie nagrody, pinsy, spraye i skina, tak jak rok temu. Wystarczy wejść na event.brawlstars.com, chyba tak.
You can win her at the end of the World Finals reward track, and if you don't have Tara, you unlock her as well.
Tam będą jakieś różne zadania typu oglądaj jakby te mistrzostwa i tak dalej, będziecie zdobywać punkty i jak wszystko dobrze, ileś tam punktów zdobędziecie, to będziecie mogli dostać tarę, skin do Tary znaczy, ale jeżeli nie macie Tary, to dostaniecie i tarę, i skina, więc jest to bardzo fajne.
This means you can get Rage Quit Tara for free and earlier than everyone else if you watch and interact with the show on event.brawlstars.com. The skin will also be available for purchase early next year. The link to our events website is in the description below, so don't miss it. You can now use gems to Whatever you want to get with coins.
Okej, można używać gemów, jeżeli wam braknie golda do czegoś.
Duplicate brawlers can now be played in friendly matches.
Można grać dwoma takimi samymi postaciami na friendly gierkach.
Generic quests will appear more often, so you can play any brawler or game mode you want.
Scraps and gear tokens are gone, but now you'll be getting more coins.
Okej. Scrapsy i gearsy już nie są w skrzynkach, więc więcej golda dostajemy.
Star powers and gadgets can be purchased directly with coins.
You can now play matches against bots with the brawlers you don't have.
Okej, można od razu kupować gadżety za coinsy, ty, OP.
And lastly, a new giveaway. This time, our content creators will be giving away Frankengrom.
Nowy giveaway.
Look for #FrankenGromGiveaway now and follow the rules to participate.
Okej, czyli moi drodzy, mamy konkurs na Frankengroma. Jeżeli chcecie zdobyć Frankengroma, no to napiszcie jakiś komentarz, zasubskrybujcie kanał, zaobserwujcie mnie na Instagramie.
As always, thank you for watching. Hit the subscribe and the like button and let us know what you think of this update.
Z tego co wiem, to będzie 6 gromów do wygrania, więc pod tym odcinkiem rozdamy sobie 3 i na Instagramie 3, więc subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę, wbijcie na Instagrama i będzie 6 gromów do rozdania.
Don't forget our announcement coming in December. Danny and I, together with a big chunk of the Brawl team, are heading to the World Finals in November. So see you there. Au revoir!
On the season of
I dobra, zróbmy sobie jeszcze takie szybkie podsumowanie wszystkich nowych rzeczy, więc mamy na początku nową postać Buster, już wam ją jeszcze raz pokazuję. Więc mamy, moi drodzy, nową postać Buster, tak ona się prezentuje. To co jest fajne, że ona bije chyba o wiele więcej na blisko. Zobaczmy, ile ona tutaj zada. Tutaj zadała 1800, dobra. A na przykład na daleko zadaje 1400, więc wydaje mi się, że im bliżej jest postać, tym więcej zadaje damage'a, spoko. W dodatku ma bardzo fajnego ulta, tutaj mamy pokazanego, blokuje tutaj wszystkie ataki z przodu na tej małej jakby tutaj przestrzeni, ale możecie go atakować od boku i od tyłu, więc nie będzie to jakiś mega, mega OP, ale no może być spoko, jak na przykład o, na Gem Grab jak gracie, wasza drużyna przegrywa, drużyna przeciwna ma zajęty środek, zbiera sobie gemy, odpalacie ulta Bustera, pakujecie się do przodu, przeciwnicy nie mogą nic zrobić, bo no nie mogą wam zadać obrażeń, wy się pakujecie wszyscy w trójkę na środek i to wy teraz przejmujecie środek, więc myślę, że bardzo fajna opcja. Mamy dużo nowych skinów, mamy skina Frankengrom, który będzie do rozdania, mamy challenge z skinem do Broka, który wejdzie wraz z update'em, więc w dniu update'u będzie nowy challenge, gdzie będzie można wygrać skin do Broka i będzie kolejny skin za darmo, będzie to skin do Tary, który będzie za oglądanie Mistrzostw Świata i typowaniu, które drużyny wygrają, więc też bardzo spoko, moi drodzy, czyli w sumie 3 skiny możecie wygrać za darmo, jeden z challenge'u, jeden za oglądanie mistrzostw i jeden u mnie na kanale za po prostu bycie moim widzem, więc subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i wbijajcie też na Instagrama, 3 rozdam pod tym filmem, 3 rozdam również z mojego Instagrama, więc wbijajcie. No i co my jeszcze mamy? Aha, no oczywiście są usunięte Gearsy, moi drodzy, znaczy usunięte, troszkę zmienione, ponieważ tak jak tutaj widzimy, jakby Gearsy oraz Scrapsy będą usunięte z naszego konta, dostaniemy za to, moi drodzy, golda. W sumie jestem mega ciekaw, ile ja dostanę golda, bo mam trochę Gearsów i mam trochę golda, więc jestem ciekaw, ile dostanę golda za to, na pewno będzie odcinek na kanale. No i są teraz trzy rzadkości, Rare, Super Rare i chyba Mythic, czy nie, Super Rare, Epic i Mityczna chyba tak. Z tego co zrozumiałem, to te Super Rare są do wszystkich postaci, Epickie są do niektórych postaci, a mityczne na razie są tylko do czterech, jeżeli dobrze rozumiem, ale jeszcze zobaczymy, jak wejdzie update i jak będą sneak peeki, bo oczywiście sneak peeki też będą na tym kanale, więc subskrybujcie, żeby niczego nie przegapić. Będziecie mogli od razu kupować je za golda, 1000 golda z tego, co widzieliśmy, ale mogą się pewnie jeszcze ceny zmienić. Zobaczcie, pierwszy jest chyba za darmo, reszta jest do kupienia, czyli w sumie 5000 golda plus kolejne 5000, to mamy 10 tysięcy golda na jedną postać. No to jest ponad pół miliona golda, żeby wymaksować konto. To jest troszeczkę, ale jest to wiele lepiej zrobione niż wcześniej, więc moim zdaniem spoko, bardzo fajna zmiana. Nowe jeszcze skinki oczywiście, ale to już pokazywałem. Tak, dobrze mówiłem, super, epic i mityczne. I na przykład do Gina będzie coś takiego, więc myślę, że spoko. I będzie to działało tak, że ręka Gina będzie mogła zajść o jedną kratkę dalej, czyli będzie troszkę dłuższy atak Gina, więc myślę, że spoko. No a tak to jeszcze z większych zmian chyba nic nie ma, no to oczywiście reporty graczy tutaj, Mistrzostwa Świata, no to już wszystko w sumie omówiliśmy, więc moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeżeli tak, się łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wbijajcie na Instagrama, bo jest konkursik na 3 skiny do Groma na Instagramie, 3 tutaj, więc subskrybujcie, wbijajcie na Instagrama, trzymajcie się, cześć!